Dzień dobry widzowie, dziś nagrywam z innego, jak widzicie, rekordera. Dziś pokażę Wam, jak zrobić nowy e, jakieś e, mechanizmy związane z na przykład takimi, jak tu mamy windy tam, tu mamy ruchomą platformę, chociaż nie rusza się, o tutaj mamy takie małe, fajne urządzonka, które tak fajnie się ruszają. I dobra, dzisiaj pokażę Wam kilka nowych takich fajnych urządzeń, które będziecie mogli sobie zrobić. Będziecie sobie te urządzenia mogli zrobić, no na przykład, no nie wiem, yy, na przykład będziecie sobie je mogli zrobić, nie wiem, do jakiegoś, do domku jakiegoś, czy gdzieś. Na przykład ruchome piaski, o, ale nie da się zrobić ruchomych piasków w Minecrafcie. Chociaż kiedyś możemy spróbować. Dzisiaj zajmiemy się takimi niewyjaśnionymi, czyli windą. Czyli przykładowo windą. Ok, zajmiemy się dzisiaj przykładowo windą, która mi się tamtym razem nie udała. Dlatego dziś jeszcze powtórzymy tę windę. Jak tym razem nam się nie uda, to mit, no, będzie niestety obalony. Kiedyś mi się udało zrobić działającą windę, ale no kiedyś. Niestety teraz mi się nie udało zrobić nigdy działającej windy, ale kiedyś mi się udało. A więc... A więc no, może mi się uda. Półpłytkę, mhm, tłok, lepki tłok, to i takie, i półpłytka, <clears throat> i półpłytka, o. I zostaną nam dokładnie tak. I mamy wszystko. Spróbujemy zrobić tę działającą windę. Dobra. Na pewno jak my to robimy dwa w dół. Raz, dwa.
Ok, mam lepszy dźwięk tutaj, wszystko dobrze działa. Ok, robimy tutaj sobie tak. Redstone'iki dwie, dwa, dwie. To w górę. Ale żeby to było w naszą stronę, nie w inną stronę. W naszą. Kurde, o, tak, żeby to było. Mój Boże. W tą stronę, żeby to było, o. Nie. O, w tą stronę. Nie tak, tylko żeby leżało w ogóle w moją stronę. No. No. Hmm. Nie uda mi. Tego mi się nie uda zrobić. Tego mi się nie uda zrobić. Na pewno mi się tego nie uda zrobić. Hmm. Tu się samo ustawi. To się samo ustawiło. Kurde. Dzień sobie włączę. Świeci bardzo. Hmm. Hmm. Jakby to... Pewnie zastanawiacie się. Nie wychodzi mi to zupełnie. Mm. Zapauzuję na chwilę i zobaczymy, jak mi się... Wpadłem na pomysł, żeby to po prostu przekręcić. O tak. Tutaj damy sobie teraz to i na to półpłytkę. I musimy zobaczyć, czy działa. Działa, ok. Bo to ma działać. Dobra, jak to mamy ze sobą. Dobra. Działa.
To do góry dajemy. To chyba nie może być inaczej. Tak, dajemy do góry. Dobra, tutaj mamy to zrobione. Powinieneś, powinien, po, jeszcze jedną w górę zrobimy. I na to dajemy to. I na to to. Uciekaj mi stąd. O, i na to dajemy to. Dwa dajemy szlamy do góry. Bloki szlamu dajemy dwa, dwa do góry. Mhm. I teraz z boku dajemy to. Na dwa. Mhm. I tutaj dajemy jakby to. Nie, w dół. Mhm. I tym w dół. Żeby ta buźka była u góry. No i tak, dajemy to do góry. O, pyk tutaj. Mhm. Dajemy do danego metrażu. I teraz tak. I tutaj mamy już wszystko za sobą. Oprócz jednej małej rzeczy. Koło tutaj. Ok, mamy to za sobą. I teraz do drugiego, do drugiej rzeczy. Oj, tu jeszcze. Do drugiej rzeczy będziemy potrzebować obsydianu. Mhm, obsydianu. Na pewno będziemy potrzebować obsydianu. Mhm. Będziemy potrzebować desk brzoz, brzozowych desek. Brzozowych klap.
Redstone'u i guziku. Redstone'u, guziku. I mamy zrobione to. Mhm. I lecimy do jakiego stopnia chcemy. Koło. Mhm. Tutaj mamy to i to. Z tej strony lecimy do jakiego punktu sobie chcemy. Ja polecę sobie do tego punktu. I tutaj. I tutaj dajemy sobie to. Dobra, tutaj mamy to zrobione. Ok. Idziemy dwa do góry. Idziemy sobie tutaj, ok. Idziemy sobie tu, pyk. Mhm. I tutaj. Nie. To musi lecieć w dół. Ok. To idzie w dół. To też idzie w dół. Dobra, mamy dwie, którą, dwie te e, zapadnie, które idą w dół. I teraz idziemy sobie tutaj, koło tej drugiej zapadni. Stajemy sobie na niej, tutaj idziemy. Ok, tu idziemy. Tylko że musimy to iść o, w górę. O tak, o idź. Źle mi się wzięło. Mm. Mm.
Poczekajcie sekundę. No dobrze, jakoś mi się to udało zrobić, żeby to tak zamontować. Lecimy teraz w tę stronę. Raz. Mhm, tu i tu. I na dole kładziemy guzik. Poczekajcie sekundę. Dobra, z tego co widziałem, to ta machina właśnie powinna to iść w górę, ale na innej zasadzie w górę. To powinno iść w górę na zasadzie takiej. Na takiej zasadzie. Popatrzyłem, jak to powinno iść i właśnie zauważyłem, że to powinno iść w górę, ale zamkiem powinno być jakby zamknięte w tę stronę. Dobra. Teraz możemy położyć płytkę naciskową. Zobaczymy, czy działa. Wchodzę. Uwaga. Leci, leci. Czy to, czy to będzie działać?